Nieubłaganie zbliżające się do końca wakacje to czas ostatnich przygotowań do nowego roku szkolnego w placówkach gminnych. Prace porządkowe i drobne remonty odbywają się także w żłobku, bo 1 września dziecięcy gwar znowu rozbrzmiewać będzie w murach placówki. Gruntowny remont związany z wdrożeniem nowoczesnych rozwiązań przeciwpożarowych i rozbudowa żłobka miejskiego miały miejsce w roku ubiegłym, dlatego rusztowania przy placówce nas zainteresowały. Skąd więc te prace?
W tamtym roku rzeczywiście był bardzo duży remont. To była przebudowa, rozbudowa, no i pewne rzeczy powychodziły, które wcześniej nie były do przewidzenia. I taka została podjęta decyzja, że te rzeczy zostaną zrealizowane w tym roku, żeby już i tak nie przedłużać tego remontu, który się przedłużył w roku ubiegłym.
I jaki zakres prac?
Są wykonywane roboty na dachu, to są takie zabudowania kominów czy obrobienia kominów, tak to panowie budowlańcy nazywają. Są chowane pewne instalacje, pewne kable, które są na dachu. Wewnątrz jest poprawiana wentylacja, szczególnie w pomieszczeniach piwniczych i jeszcze została wymieniona główna rura kanalizacyjna odprowadzająca ścieki z budynku.
Remont starych budynków ujawnia często nieprzewidziane wcześniej do wykonania prace, takie, które trzeba wykonać natychmiast i takie, które można odłożyć. I jak nam wyjaśniła dyrektor Agnieszka Bieniek, tak właśnie jest w przypadku żłobka miejskiego. Zakres prac nie jest duży i wszystko będzie gotowe na czas, zwłaszcza że w pomieszczeniach, z których korzystają dzieci, trwa tylko sprzątanie, tak jak każdego roku przed przyjęciem dzieci po przerwie wakacyjnej.
W tym roku panie opiekunki bardzo się cieszą, że nie ma takich gruntownych, poremontowych porządków w pomieszczeniach, w których przebywają dzieci. Także to jest tylko taka kosmetyka, dezynfekcja. No i rzeczywiście, no już się przygotowujemy na przyjęcie dzieci. W przyszłym tygodniu już rodzice będą nas odwiedzać razem z dzieciaczkami, tak żeby od 1 września można było całą parą ruszyć.
Rozbudowa żłobka miejskiego zgodnie z szacunkami prowadzonymi przed jej rozpoczęciem zaspokoiła potrzeby mieszkańców, bo wszystkie dzieci pracujących rodziców miejsce w żłobku otrzymały.
No w tym roku mamy o tyle komfortową sytuację, że dzieci wszystkich pracujących rodziców dostały się do żłobka i nie dostała się tylko część dzieci tych rodziców, z których jeden z rodziców nie pracuje. Natomiast są oczywiście listy rezerwowe. My na bieżąco przyjmujemy wnioski, bo często się zdarza, że w trakcie roku ktoś zrezygnuje z miejsca w żłobku, dlatego jest bardzo duża szansa dla tych rodziców, którzy nie zdążyli w terminie czy nie podjęli takiej decyzji, mogą złożyć wniosek teraz i jest duża szansa na to, że w trakcie roku dzieciątko się dostanie.
Niebawem dziecięcy gwar wypełni ściany budynku. Niestety, jak zwykle na początku, w wielu przypadkach nie obędzie się bez łez. Miejmy nadzieję, że będzie to tylko krótki czas adaptacji.